Dzień dobry, nazywam się Renata Knap. Reprezentuję Społeczną Inicjatywę Mieszkaniową w Stalowej Woli, spółkę zajmującą się budową osiedla ogrodowego w naszym mieście. Wspaniała lokalizacja osiedla pozwoli Ci każdego dnia cieszyć się bliskością natury. Z jednej strony rezerwat Czarnej Topoli Sochy, natomiast z drugiej najstarszy park podworski Charzewice. Do miasta możesz dostać się w kilka minut komunikacją miejską. Przystanek autobusowy znajduje się zaledwie kilka kroków od osiedla. Zamieszkasz w zielonej i spokojnej okolicy. Osiedle ogrodowe to mieszkania od dwudziestu ośmiu do osiemdziesięciu pięciu metrów kwadratowych. Znajdują się tu lokale jedno, dwu, trzy, cztero i pięciopokojowe. Do każdego z pięter dojeżdża cichobieżna, nowoczesna winda. Każde z mieszkań posiada własną komórkę lokatorską. Nie zabraknie również atrakcji dla najmłodszych mieszkańców osiedla, którzy będą mieli do dyspozycji dwa nowoczesne place zabaw oraz siłownię plenerową. Swój samochód wygodnie zaparkujesz na miejscu parkingowym koło budynków. Wszystkie mieszkania posiadają przestronne balkony. Ze względu na dużą przestrzeń, balkony świetnie sprawdzą się do wypoczynku i rekreacji. Specjalnie dla Państwa wygody i ułatwienia przygotowaliśmy dwie przykładowe aranżacje. Pomogą one w funkcjonalnym zaprojektowaniu swojego wymarzonego wnętrza. Korzyścią dla mieszkańców będzie również standard oddawanych mieszkań. Będą one urządzone pod klucz. Wystarczy tylko wnieść meble. Podczas pracy z architektem staraliśmy się, aby mieszkania były wykonane z dobrych materiałów oraz w wysokim standardzie, tak aby służyły Państwu przez długie lata. Zapraszamy do naszego biura w Stalowej Woli, ulica Kwiatkowskiego jeden, pokój dwieście dwadzieścia.